Panie Jarku, chcielibyśmy się dowiedzieć, jak długo działa firma DEBET i skąd ta nazwa?
Pierwszego grudnia będziemy obchodzić trzydzieści trzy lata działalności firmy. Skąd ta nazwa? Firma była od początku firmą rodzinną i prowadziła od początku księgi rachunkowe, księgi handlowe. No i wymyślili, że nazwa musi być z jakichś danych z księgowości, tak? Więc mamy do wyboru. Konta księgowe nazywają się albo debet i kredyt, czyli winien i ma. No to kredyt się nie chcieliśmy nazwać, nazwaliśmy się debet. Debet tak naprawdę to są aktywa, czyli to, co mamy w firmie.
Czyli coś pozytywnego.
Oczywiście, tak. No ale skończyło się na tym, firmę zakładaliśmy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Nie było debetu na kontach osobistych. Banki zostały sprywatyzowane dopiero rok wcześniej. Nikt jeszcze nie miał udzielonych kredytów. Nikt nie wiedział, że na, na koncie można mieć debet. Tak? Debet dla nas, jako dla księgowych, znaczyło, że my coś mamy. No a wyszło jak wyszło. Ale nazwa jest, ludzie znają na rynku.
Jest optymistyczna.
Jest dobrze.